Cześć, witam. Za oknem listopad w swoim najgorszym wydaniu. A ja przychodzę do Was z filmikiem o kobietach. Można powiedzieć, że o kobietach w najlepszym wydaniu. Będą to książki, w których motywem przewodnim jest grupa kobiet. Grupa kobiet i ich siła, połączonych wspólnotą, siłą, siłą doświadczeń, przeszłości, siłą rodzinnych więzów, a więc siła kobiet, bo kobiety są silne, siła kobiet. Czy nie ma takiej książki pod tytułem Silne kobiety albo Siła kobiet? To wy mi na pewno napiszecie. Książki te przeczytałam jakiś czas temu, nawet kilka lat temu i nie będę opowiadała ich, streszczała, bo filmiki o nich były na moich kanałach i na innych kanałach również. Powiem tylko, co do dziś pamiętam z tych książek i już mówię, że ich nigdy ze swoich półek nikomu nie wydam, ponieważ wracam do nich, żeby właśnie naładować akumulatory, żeby <clears throat> być silniejszą ich siłą. Pierwsza książka to jest taka Boginie z Żitkowej. Jeżeli słyszycie szczekanie, to też jest siła kobiet w czworonożnym wydaniu. Boginie z Żitkowej, Katerina Tuczkowa, ta czeska pisarka. Boginie z Tuczkowej, grupa kobiet mieszkająca w górach, grupa kobiet i ich historia opowiedziana, rozłożona na wiele pokoleń. Kobiety bogowały, czyli były takimi silnymi wiedźmami, takimi kobietami, które wiedziały, do których można było się zwrócić o pomoc. Oczywiście w razie potrzeby, tak, były potrzebne, ale gdy przychodziły czasy na przykład walki z zabobonem po II wojnie światowej, no to te kobiety nie miały łatwo. A więc zapamiętałam tę wspólnotę, tę siłę i te tragiczne przeżycia czy doświadczenia, którym były poddawane z racji tego, że były inne. Polecam. Boginie z Żitkowej, Katarzyna Tuczkowa. I tutaj ta okładka no, robi na mnie ogromne wrażenie. Twarz starej kobiety, widziana przez bandaż, przez płótno, przez całun.
Coś pięknego. Następnie to, co ja mam, a więc to były Czechy, kobiety w różnych krajach. Teraz przenosimy się do Finlandii i książka z serii skandynawskiej pod tytułem Powiedziała, że nie żałuje, Tomi Kinnunen. Grupa kobiet fińskich w czasie II wojny światowej wraca do domu. Skąd one wracają? Z Norwegii. Tam bowiem pracowały dla Niemców. Pracowały dla nich w stołówkach, były sekretarkami, wykonywały właśnie takie czynności dla pieniędzy, bo Finlandia była krajem ubogim. Niektóre z nich wdały się w romans z niemieckimi żołnierzami i mają nadzieję, a wojna się kończy, że ci żołnierze zabiorą je do siebie, to znaczy do Niemiec, do domu. Tak się jednak nie dzieje, a więc zgromadzone w tak zwanym obozie przejściowym zostają uznane za niemieckie kurwy. I gdziekolwiek ta grupa kobiet się pokaże, dosłownie i przenośni są opluwane, słownie i dosłownie. Wędrują do domu po drodze, jak zwykle to znaczy najsłabsze zostają, bo dalej iść nie mogą. Ale główna bohaterka powiedziała, że nie żałuje tego, jakie decyzje podejmowała, tego, jakie przyjaźnie się zawiązały. Polecam więc książkę. Powiedziała, że nie żałuje. Wspólnota kobiet w ekstremalnych warunkach. Wspólnota kobiet, przeciw której są wszyscy ci, którzy dotychczas je chwalili, a teraz diametralnie zmienili swoje poglądy. Powiedziała, że nie żałuje. Finlandia. Teraz przenosimy się na Ukrainę. Na Ukrainę, ale nie tę objętą wojną, tylko Ukrainę w czasie pokoju. Eugenia Kuzniecowa, Nim dojrzeją maliny. Wspólnota kobiet. Babka Teodora ma ponad 90 lat, jej córka, matka trzech sióstr. I one wszystkie przybywają do babki Teodory, do domu, który się właściwie podupada już, i do ogrodu, który jest tak zarośnięty, bo babka nie może, nie ma już siły, żeby się nim zająć. Wszystkie kobiety są na zakręcie życiowym. Babka Teodora wie, że Być może następnych wakacji już nie doczeka. Jej wnuczki są wszystkie przed ważnymi wyborami życiowymi i nie wiedzą, jakie decyzje mają podjąć, więc przybyły do babki. No i matka, która ma swoje doświadczenia życiowe i z niepokojem patrzy na to, co dzieje się z jej córkami, jak się w życiu zamotały, dlaczego tak się stało i jakie mają wyjście. Eugenia Kuzniecowa, Nim dojrzeją maliny. To była Ukraina. Teraz przenosimy się do Mołdawii. Będzie Mołdawio-Rumunia. Tatiana Tibulec, Szklany ogród. Tatiana Tibulec jest autorką tej Kiedy matka miała zielone oczy. Tak. Lato, w którym matka miała zielone oczy. Tu poznajemy dziewczynę Łastoczkę, czyli Jaskółkę. Dziewczynka była w domu dziecka i została adoptowana przez matkę. Matka adopcyjna żyje ze zbierania butelek po pijakach, po alkoholikach. Myje te butelki, z tego żyją, ma przeszłość, o którym miasteczko wie, a o tej przeszłości adoptowana córka się dopiero dowiaduje. Chce opuścić Mołdawię, bo tam nie ma dla niej przyszłości i chce koniecznie zdobyć obywatelstwo rumuńskie, jak wielu Mołdawian. No bo wtedy się poczuje obywatelem pierwszej kategorii. Ale czy na pewno? Szklany ogród. Polecam. Tatiana Tibulec. Mołdawia i teraz już będzie Polska. Tak. Za chwilę będzie Polska, ale teraz książka wspaniała, która na pewno znajdzie się na liście książek najlepszych w tym roku. Ja, która nie poznałam mężczyzn, Jacqueline Harpman. Autorka jest Belgijką, ale nie mogę Wam powiedzieć, w którym kraju rozgrywa się akcja tej powieści, ponieważ nie znamy ani daty, ani miejsca akcji. Wiemy tylko, że dzieje się w odległej przyszłości. Jest to postapokaliptyczna wizja świata. <clears throat> Nie wiemy nawet, czy to jest Ziemia. I historię kobiet w tych realiach opowiada dziewczyna, która przypadkiem przez błąd wielkiego brata znalazła się z 40 innymi kobietami w bunkrze. W bunkrze, w którym zamykano kobiety. Strażnikami byli mężczyźni, którzy się zmieniali. Kobiety żyły tam Patrząc na dziewczynkę wiele lat, bo ona dorasta i dorasta i dorasta, aż staje się dorosłą kobietą. Jej współtowarzyszki niedoli powoli zapominają realia życia sprzed bunkra. Przypadek sprawia, że kobietom udaje się z tego bunkra wyjść, uciec, no i wędrują. Chcą znaleźć dla siebie miejsce. Wędrują, jest to swego rodzaju droga krzyżowa, bo po drodze znajdują inne bunkry, a w których znajdują się zwłoki tych, którym nie udało się uciec, a system, który zbudował te bunkry i zamykał tam ludzi, widocznie się rozpadł, bo nie ma już strażników, ale też nie ma prądu, elektryczności, dlatego te bunkry pozostawione same sobie stały się grobowcami ludzi, którzy w nich przebywali. Wędrówka. Jaką funkcję przeznaczyły kobiety tej naszej głównej narratorce? Wspaniała rzecz. Ja, która nie poznałam mężczyzn. No i teraz przechodzę do Polski, bo powiem, znaczy pewnie zauważyliście, że pojawia się pewien typ książek taki. Otóż książka reklamuje się w ten sposób. Dramatyczne losy trzech pokoleń kobiet z tej samej rodziny. Babka, matka, córka, a nawet czasem prababka. Czy więzy krwi o czymś świadczą? Czy jakieś sposoby zachowania mogą być przejmowane automatycznie? I mam przed sobą ostatnią, najnowszą książkę, którą przeczytałam. To jest Kądziel. Kądziel napisana przez Paulinę Klimańską-Nowak. No i właśnie, tutaj jest też taki opis. Cztery matki, cztery historie, cztery perspektywy czasowe i dziecko, które dopiero się urodzi. Jest przecież i tak dalej. No i co ja mogę o tej kądzieli powiedzieć? Najpierw zapytam, czy wiecie, co znaczy słowo kądziel. A kądziel to jest garść włosia lnianego, angory, nabita na taki patyk i z niej przędzie się nić. Nić właśnie, która potem posłuży do tkania, do zrobienia czegoś na drutach, a więc kądziel, tkanie, to znaczy nici, robienie nici. Taka nić się przewija, no i ta nić to jest taka narracja właśnie tej książki. Co ja mogę powiedzieć?
Wszystko już było. Niczego nowego z tej książki się nie dowiedziałam. Takie historie były. Prababka urodzona jako chłopka na wsi. Potem jej córka Aleksandra, potem ich wnuczka Lena, no i tak dalej. Ciekawy jest awans społeczny w takich książkach zazwyczaj. Kobiety awansują, to znaczy kończą studia po wojnie, zdobywają wykształcenie i właściwie nie powielają losu swoich prababek, ale w ich charakterze coś z rodzinnych tradycji pozostaje. Zrobiłam sobie tutaj eksperyment, bo nie czytałam tej książki od strony pierwszej tam do 300, tylko czytałam tę książkę eksperymentalnie zgodnie z latami. Wszystko zaczęło się w roku 29 i ja tak sobie czytałam właśnie od 29 do 2019. Był to bardzo ciekawy eksperyment czytelniczy, bo nie musiałam się losów domyślać, tylko poznałam je tak właśnie linearnie ciurkiem. No ale sama powieść no na poziomie średnim. Krysia z kanału Kanał o Książkach porównywała książki do prawdziwków, maślaków i kurek. To jest taka kurka. Warto przeczytać, można przeczytać, ale jak mówię. I teraz książka, którą czytałam najdawniej ze wszystkich, ale tkwi w mojej pamięci i ona zapoczątkowała moją przyjaźń z autorką, przyjaźń książkową oczywiście, Martyna Bunda, Nieczułość. Wojna na Pomorzu Zachodnim. Trzy siostry ramię w ramię, matka, dziewiczak, a Kaszuby, tak. Rozela wraz z trzema córkami, Ildą, Trudą i Gretą, różnymi, tak jak mogą się różnić siostry. No co, przeżycia wojenne, tragiczne losy kobiet, tak jak wszędzie w Europie i na świecie. I kura na huśtawce. Może ktoś się zaśmieje i powie, no tak, z całej książki zapamiętała tylko huśtającą się kurę. Tak, między innymi, ale związki przeżycia tych kobiet tkwią we mnie do dziś. Chociaż nie pamiętam już szczegółów, ale no ta nieczułość cały czas we mnie jest. Co ja mogę powiedzieć? Siła kobiet. Różne przeżycia, różne kraje, ale właściwie podobne doświadczenia i podobny wniosek. W trudnych sytuacjach, ekstremalnych sytuacjach kobiety tworzą rój. Taki rój, który potrafi się obronić. Dygresja, postscriptum, kądziel.
Jest inna polska książka zatytułowana Kądziel, napisana przez Marię Rodziewiczównę w Joanno Powiedz, jak się pisze, w XIX wieku i jest to historia samotnej dziewczyny ze szlacheckiego dworku, która boryka się z losem. A więc również Kądziel. Pytanie. Bo tak czytałam o tych kobietach i myślę sobie, kurczę, a ja nie znam książek o mężczyznach wielopokoleniowej, żeby był dziadek, pradziadek, wnuczek, syn mieszkający w tym samym domu albo niedaleko i nawzajem opowiadający sobie historię swoich rodzin. Czy znacie takie książki o sile mężczyzn w grupie, o, jak mówię, historiach rodzinnych opowiedzianych ustami mężczyzn różnych pokoleń? Jeżeli tak, to bardzo proszę, żebyście mi podrzucili tytuły. Bardzo chętnie takie książki przeczytam. Jak świat widzą mężczyźni, jakich doznają przeżyć, jak oceniają być może podobne wydarzenia, które zostały opisane tutaj, w tych książkach o kobietach. Wszystkie polecam. Siła kobiet. A wy mi podpowiecie książki o sile mężczyzn. Dziękuję. Do zobaczenia.